Dzień dobry, dzień dobry, żużuleczki i bobry, witam was na kolejnym odcinku Serwa na naszym kanale. Ja jestem Strojny Korek, wyjątkowo na tym stanowisku. Jest ze mną Ulicmajster, bo jak inaczej.
Siema, witam.
No i Cyborg.
No elo.
Yy, niestety pana Szkacka z nami nie ma. No niestety odszedł.
Tak. Pan Skack, tak, pan Skack odszedł. Na dzisiejszym odcinku yy, pokażemy wam zmiany. Jednej budowli wam nie pokażemy, bo jeszcze nie została skończona. Także ja już zaczynam. Tutaj wam, pokażę wam szpital. Parking mamy, tu mamy sam budyneczek. Budyneczek, mm, jak sam z siebie tutaj nie daję.
A pokaż miejsce do zebrań dla pre- u, u premiera i prezydenta.
A tak, właśnie. Pojawiło się nowe miejsce do zebrań u premiera i u prezydenta też jest teraz. Tutaj widzicie, widzowie. Wygląda to mocno. A teraz przejdźmy sobie do Zbychowa. Pan premier może nas oprowadzi.
Tak, to ja polecę pierwszy, niech pan się stanie na chwilę. Dobra, leć.
Oczywiście niech widzowie nie zapamiętają, żeby zostawić łapkę w górę i suba.
Oczywiście tak. Stawcie łapeczkę w górę i suba.
Ich nowe łapki nie pominęły.
Ja, jeśli jedna łapka w górę więcej, to przedłużamy wakacje o jeden dzień.
Dokładnie.
Zapraszam, zapraszam. Jeśli chodzi o nowe budowle, to tutaj jest skopiowana stacja, bo jakby ktoś nie wiedział, my to nagrywamy dzień po zakończeniu wyników. I jedna osoba...
Konkursu budowania. Ja to wytłumaczę, dobra?
Tak,
Było zamieszanie, że w ostatniej chwili jedna osoba, Dominik Wątka, dziękujemy za komentarz w ostatniej chwili. Dziękujemy każdemu za oddane głosy, także ym, ym, był remis po prostu. Ym, pan premier dostał czwarty głos, no i jego stacja też wylądowała na serwie. Tylko że w Zbychowie tak jakby.
No. A nie, w Zbychowie jednak. To już jest Zbychowo.
tak, tak, tak. Zapraszam tutaj. Tutaj ogólnie są ulice, przestańmy. Tutaj jest domek, ogólnie działeczka pana prezydenta.
Tak, witam, witam.
Jak ktoś chce kupić, to tutaj płaci mi za dzierżawę, czyli za ziemię. Zapraszam do góry. Tu już są po prostu domki letniskowe, to jest moja działeczka. Niedługo się dowiecie niespodzianki, dobra. A nie, wy już wiecie. Ale jeszcze cyborgowi nie dodaliśmy.
Nie, jeszcze nie wiedzą, bo jeszcze nie wrzuciłem chowanego, bo jeszcze nie miałem czasu montować.
Aha, nie, nie wrzucisz tego chowanego, bo już nie ma latającego skarbka.
No nie wrzucę, nie wrzucę.
Yy, to, no niedługo dowiecie się niespodzianki, tutaj jest porządzone. Jeszcze nie do końca zapraszam wejść. Proszę wejść. Yy, tutaj są ogólnie łóżka.
Tutaj mamy łóżeczka.
Jeszcze nie wszystko, więc spokojnie. Tutaj jest mały pokoik, gdzie jest telewizor. Pokazywałem, może panu prezydentowi jest podobnie nawet. Ha!
Tak, ja widziałem. Tu jakieś domeczki też są. Ogólnie.
Yy, jeszcze wam powiem, tutaj będzie sklep taki, wiecie, no, taki typowy monopolowy, taki yy, po prostu całodziennie otwarty.
To dobra.
Tak. Yy, yy, będzie yy, oczywiście kościół, będzie się do niego trzeba przejść, bo dojazdu wszędzie tu nie zrobimy, bo to jest wiocha. Tam obok będą jeszcze domki letniskowe, będą wycinane tutaj te góry wszystkie. Poniszczone domeczki dla villagerów będą budowane moje lepsze same, bo te kij, bo te są kijowe. I jeszcze miałem w planie zrobić jedną rzecz, o której nie powiem nawet prezydentowi, bo to ich najbardziej zadziwi.
Dokładnie. A jaka to rzecz?
Nie powiem. Powiem jedynie to, że to będzie gruby projekt na jeden dzień. Ok?
Ale w Zbychowie.
Jasne.
Zbychowie? Zbychowie, Zbychowie. I to ze strony, z mojej strony tyle. Ze Zbychowa, nie wiem, czy coś jeszcze chcecie dodać.
Yy, coś jeszcze widzowie nie widzieliście?
Subek, ja na pewno, ja, wiecie co uszczęśliwia nam dzień?
Hmm.
Subik, sub, subik i łapka w górę od was.
Tak.
Yy, wiecie, co jest u was najgorsze?
No.
Że oglądacie filmiki bez subskrypcji. Tak samo jak u J J-ki robicie. Zostawcie suba!
Widzowie, nie ma już obory. Jest taki mały domeczek pana Cyborga zamiast obory.
Według mnie jest coraz lepszy niż ta obora.
Tak.
Siema, witam.
Ta obora to był tylko jeden wielki klocek Lego, także <laughs> widzowie, naprawdę. I to było tylko trollowanie życia, no.
Nie no, jest git.
Spoko to wygląda.
Nie wiem, jak to ocenić, ale jest fajnie, po prostu.
Pan się postarał.
Inaczej nie ocenię.
To ja panu za to, że pan się postarał, panu doprowadzę tu chodnik.
No i dziękuję.
I trzeba zniszczyć ten chodnik do obory.
Tym się zajmę ja.
Dobra. <laughs>
Obora poszła w zapomnienie.
Tak. Została zrównana z żywiołami.
I jeżeli jeszcze nie zostawiliście głosu, to głosujcie na biurowce.
Na biurowce głosujcie.
Tylko na mojej.
Yy, nie głosujcie na pana Cyborga ani na pana Skacka, bo oni po prostu nie dokończyli projektu, bo musieli kończyć po prostu, no nie mogli być tak. Yy, Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, to tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Rzeczywiście uszczęśliwi nam to dzień i zachęci do nagrywania. Łapka w górę i subik z dzwoneczkiem. A my widzimy się w kolejnym, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema!
Siema.
Nara.